Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak się prezentuje komiks wydany jakiś czas temu przez Egmont pod tytułem DCEASED, czyli Nieumarli w świecie DC, bo tak to zostało wydane przez Egmont. Teraz pokażę może. O, teraz będzie widać. I jednocześnie króciutko porównać z wydaniem amerykańskim. Przede wszystkim na początek, czym one się różnią. Oba mają twardą okładkę. Jeżeli chodzi o tutaj wydanie amerykańskie, to jakby ta część okładki jest tak naklejona. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj jest wyraźnie odczuwalne, że jest to naklejona na tą część. I tutaj mamy tak, no, te napisy są takie dosyć na, jak to się mówi, na wysoki połysk. Natomiast w wydaniu polskim no jest to przedrukowane po prostu i mamy tutaj na gładko. Nie ma, ta część nie jest naklejona, tylko to jest po prostu jakby wydrukowane w całości. Jeżeli chodzi o ten połysk, to też no, on jest, natomiast wydaje mi się, że to amerykańskie wydanie no, błyszczy jakby tutaj bardziej. Poza tym no, niewiele się różnią. Jeżeli chodzi o grubość, to jest praktycznie to samo. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o zawartość również, natomiast jaka jest tutaj zdecydowana różnica, jeżeli chodzi o środek? Mianowicie no jest to papier kredowy. W wydaniu egmontowskim mamy ten papier właśnie kredowy, natomiast wydania amerykańskie od DC, te czy to trady, czy właśnie hardcovery, często gęsto mają taki jakby dobrej jakości papier, ale nie do końca, znaczy to nie jest, to nie jest kreda, to jest taki jakby dobrej jakości troszeczkę połyskujący offset. Także w niczym to jakby nie przeszkadza, natomiast no jest różnica, bo papier kredowy, jaki tutaj daje nam Egmont, sprawia, że kolory są no bardziej żywe, wyraziste, no i też jakby no, ten papier jest dużo bardziej taki no, połyskujący. Dobra, tyle jeżeli chodzi o wydanie amerykańskie. Chciałem tylko pokazać, jak to różnicę, jak to zostało wydane. Ok, za komiks DCEASED, czyli Zarażeni w świecie DC po polsku, odpowiada Tom Taylor. Tom Taylor, który jest tutaj scenarzystą.
który no wsławił się już całkiem sporą liczbą dobrze napisanych historii. Także jeżeli chodzi o niego, no to z reguły czytając większość jego historii, w zasadzie no to tutaj może nie tyle, że możemy być pewni, że historia będzie super, natomiast no, niekoniecznie musimy się obawiać tego, że trafimy na jakąś lipną historię. Za rysunki tutaj widzę odpowiada rysunki i tusz Rain Beredo, chyba tak się to czyta. No i okładka, no to jest okładka, nie jest to okładka standardowa, jaką użyto w pierwszym zeszycie DCEASED, tylko to jest wariant Francesco Mattiny. O czym jest historia? O, tutaj mamy okładkę oryginalną. Tak wyglądała okładka do pierwszego zeszytu DCEASED. Mam te zeszyty, nie chcę mi się teraz tego wyciągać z pudła. Jeszcze jedna ciekawostka. Jeżeli polubicie ten komiks, no to Egmont niedługo wyda jakby kolejny tom. W Stanach zakończyła się już jakiś czas temu druga miniseria, czyli DCEASED Unstoppable, która będzie opowiadać o tych pomniejszych postaciach, czyli załóżmy Red Hood, jak również o tym, co się działo podczas apokalipsy no, z przeciwnikami Batmana, ogólnie z villainami z uniwersum DC, ale to zostawmy sobie na kiedy indziej. Jeżeli chodzi o tą historię, historia zaczyna się tym, że tutaj no, Darkseid porywa Cyborga, no po to, żeby wyciągnąć z niego takie tutaj rzeczy, wyciągnąć z niego pewne, może żeby coś z niego wyciągnąć, co pomoże mu tutaj zbudować równanie antyżycia. Co ciekawe, Darkseidowi udaje się to, tylko że niestety no, nie udaje mu się to do końca tak, jakby chciał. Powstaje tak jakby taki technowirus, który przenosi się w zasadzie przez internet, przez urządzenia mobilne. I każdy, kto ma kontakt właśnie gdzieś tam z urządzenia, z internetem, zostaje natychmiast zarażony. Co jest fajne w tym komiksie, że tutaj nie ma czegoś takiego jak w wielu takich, powiedzmy, eventach czy crossoverach, że ważne postaci typu Batman, Superman czy Wonder Woman są nietykalne. Tutaj trup ściele się gęsto i nikt nie jest bezpieczny. Także w zasadzie można by rzec, że już na samym początku zaczynają ginąć jedne z ważniejszych postaci dla tego uniwersum. A mamy ich tu całkiem sporo, bo jest, jak widzicie, i Joker, i Harley Quinn, i Batman, Superman, Wonder Woman, Green Arrow, Black Canary, no jest tutaj tego <laughs> cała masa.
Obserwujemy w tym komiksie no, tak naprawdę jak ten świat znany nam z tych standardowych komiksów, jak się rozpada, jak sytuacja ze strony na stronę staje się coraz bardziej jakby dramatyczna, w zasadzie beznadziejna. Co jest też istotne, oprócz tego, że jest tutaj masa tych żywych trupów, jedna taka różnica, one nie atakują po to, żeby jeść, one atakują po to, żeby zarażać. Jest tutaj dość krwawo, to jednak tak chciałbym porównać do Marvel Zombies. To jest przy tym jakby ta historia jest jak dla mnie bardziej taka inteligentna, mądrzejsza, może z jakimś większym przekazem. Marvel Zombies, tak jak czytałem, no to wydaje mi się, że było pisane dla czystego fanu i po prostu dla takiej prostej zabawy. Natomiast tutaj no, ta historia też coś jakby ze sobą niesie. Warto ją przeczytać, tym bardziej, <laughs> że jest w niej kilka takich bardzo nietypowych kadrów przede wszystkim, bo mamy na przykład Lexa Luthora klęczącego przed Supermanem. Lexa, który no zdaje sobie sprawę, jak poważna jest sytuacja i który no klęczy przed Supermanem, klęka przed Supermanem i mówi: ratujmy nasz świat, zobacz, co oni z naszym światem, co się stało z naszym miastem, z naszym Metropolis. Także mamy to, widzicie, i Konstantina w... Nie da się jakby opowiedzieć tej historii bez takich spoilerów. Nie będę wam mówił, kto kiedy ginie, jak historia się zakończy. Zakończenie też jest takie nie do końca oczywiste, bo ja spodziewałem się takiego typowego zakończenia, że będą się tłukli, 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 będą walczyć, walczyć, walczyć i na końcu wszystko wróci do normy. Czyli, że jakby nic tutaj się w status quo nie zmieni. No to zakończenie, które tutaj zaserwowali nam twórcy, jest w jakiś sposób różne od tego, czego się spodziewałem. Całkiem fajne. No zostawia też furtkę jakby do kontynuacji, więc no skoro już wiemy, że te kontynuacje się pojawią, bo jest, tak jak mówię, seria Unstoppable, później jest, chyba skończyli już wydawać teraz DCeased Dead Planet, także jeszcze tego materiału z Nieumarłych w świecie DC trochę będziemy mieli. Egmont już zapowiedział właśnie wydanie Unstoppables, czyli nie wiem, jak to oni przetłumaczą, DCeased, niepowstrzymani, czy jakoś tak, nie pamiętam. W każdym razie będzie tom drugi.
Co jeszcze mogę powiedzieć o tym komiksie? Tom Taylor jakby bardzo fajnie prowadzi tą historię. Tak jak już mówiłem, nie ma tutaj świętych krów, czyli nie ma bohaterów, którzy są jakby nietykalni. I jakby czuć ze strony na stronę, że ta sytuacja się pogarsza, że jest coraz gorzej, że mimo tego, mimo prób, jakie są podejmowane przez bohaterów, nawet nie tylko bohaterów, no ten świat zmierza niestety ku zagładzie. Tym bardziej, że zainfekowani zostają bardzo silni bohaterowie, z którymi w zasadzie już no, walka jest bardzo problematyczna, bo właśnie to nie jest tak, że gdzieś tam jakieś no-name'y czy bohaterowie z trzeciej, czwartej, piątej ligi DC zostaną zarażeni, tylko pod nóż idzie tak naprawdę pierwsza liga. Więc jest stawka, jest grubo. Należy pamiętać jedno, że to jest Elseworld, czyli to nie jest kanoniczne, nie dzieje się to w tym uniwersum DC, w którym wychodzą te ongoingi, czyli te standardowe serie. Jeżeli mówiliśmy, jeżeli można powiedzieć, załóżmy, że mamy uniwersum czy Franka Millera, czy uniwersum Białego Rycerza, prawda? No to tutaj Tom Taylor jakby stworzył w tym komiksie podbudowę pod uniwersum właśnie DCeased, uniwersum Taylora, które jest jakby całkiem ciekawie budowane, bo zakończenie jest takie, że czytelnik no, ma chęć dowiedzieć się, co będzie dalej, jak to się skończy, bo nie wiem, czy to było pisane od razu z myślą o kontynuacji, ale jest jakby napięcie, znaczy może inaczej, napięcie jest cały czas w tym komiksie, ono jest w zasadzie jest stopniowane, ale już od samego początku dzieją się rzeczy takie, już w pierwszym zeszycie mamy takie zakończenie pierwszego zeszytu, że no można powiedzieć wbija w fotel, więc co ja mogę więcej powiedzieć o tym komiksie? No tak jak mówię, nie chcę tutaj nic za bardzo mówić, bo będzie tak, będzie sporo krwi, będzie dużo trupów, będzie typowa apokalipsa, no ale jak chcecie się przekonać, to przeczytajcie. Moim zdaniem warto, moim zdaniem jest to dużo ciekawiej zrobione niż Marvel Zombies. Jest to jakby, oczywiście to jest historia rozrywkowa, nie ma nam przekazać jakichś bardzo głęboko ukrytych prawd, ale moim zdaniem DCeased jest zrobione troszkę w poważniejszym tonie niż było Marvel Zombies. Przy czym, no mówię, jest Tom Taylor tak fajnie jakby tutaj rozpisuje fabułę, rozpisuje postaci, że czyta się to bardzo szybko. Zresztą też zobaczcie jedną rzecz, że tutaj jakby Tych dymków dialogowych, znaczy może mało ich nie jest, ale nie są one jakieś tam bardzo obszerne, nie ma tych ścian tekstu, jakie zdarzają się w niektórych komiksach. Także szczerze bardzo Wam polecam. Wyszło to już jakiś czas temu, cena okładkowa tutaj to 79,99 za 55 zł, 50 parę złotych dostaniecie spokojnie. Szukajcie sobie w sklepach typu Gildia, Bonito czy jeszcze tam kilku innych. Z mojej strony jak najbardziej polecam DCEASED, Nieumarli w świecie DC, wydawnictwo Egmont. Polecam, przeczytajcie, warto. Jest to ciekawe oderwanie się, jeżeli ktoś siedzi na przykład w Batmanie czy w Supermanie, w tych regularnych seriach, to jest to fajne, ciekawe oderwanie się od tej ciągłości fabularnej, tych ongoingów. Natomiast też, co istotne, ono jest pozbawione pewnego rodzaju przesady, jaka teraz dzieje się przy tych wszystkich jakichś tam, nie wiem, eventach w DC Comics, czyli załóżmy w Death Metal czy w Dark Nights Metal. Wiecie, ta historia jest tak fajnie pisana, że w żaden sposób nie czujemy, że w którymś momencie jest czegoś albo za dużo, albo że historia popada w absurd, tak jak to się załóżmy właśnie dzieje w Death Metalu, gdzie no część fanów zupełnie odpadła, no bo tam zaczęły się dziać już takie rzeczy, że <laughs> nie każdy czytelnik współczesnego Batmana czy w ogóle Ligi Sprawiedliwości był w stanie to zdzierżyć. Tutaj jest fajnie, bez takiej niepotrzebnej przesady. Także jeszcze raz polecam Batman, znaczy nie Batman, przepraszam, DCEASED, czyli Nieumarli w świecie DC, wydawnictwo Egmont. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, zasubskrybujcie kanał, jeżeli macie chęć, możecie kanał wesprzeć, link macie w opisie. To tyle ode mnie, wszystkiego dobrego życzę i do następnego. Hej!